Każdemu z nas tego brakowało, kibiców, tej atmosfery.
Że to jednak są zawody, a nie tak kolejny trening.
Uwielbiam te krzyki, uwielbiam, kiedy jest głośno.
To jest coś, co no, nam jako zawodnikom, można powiedzieć, dodaje skrzydeł.
W zeszłym roku no to tak specyficznie było cicho, że to tak się trochę czuł człowiek, jakby gdzieś tam na trening przyjechał.
Kibice to jest czysta, niczym niezmącona energia, z której możemy czerpać i wykorzystać tą energię, przekuć ją po prostu na dobry skok.
Ten doping z dołu to po prostu jest to od razu uśmiech na twarzy i to jest takie mega motywujące i mega daje takiego powera do działania i po prostu tak trochę człowiek zapomina, że jakby na innej planecie żyje.
Przede wszystkim Wisła i Zakopane, no to są zawody, gdzie nasi kibice zawsze dopisują i jest wspaniała atmosfera, więc oby w tym roku było tak samo. Myślę, że kibice z chęcią wrócą na skocznie i będą nas dopingować.
Czerpią emocje, które my im dostarczamy, ale my też te emocje czerpiemy dla siebie. Kiedy jest ta taka właśnie energia na trybunach, to zawodnik potrafi to sobie obrócić w taką fajną mobilizację i fajną energię, którą później też wykorzystuje no właśnie do tego, żeby te skoki oddawać jeszcze lepsze niż normalnie.
Kiedy idzie też taka fala po prostu po mruku, jak przy dalekich skokach jest takie wow. No i to jest niesamowite. To wszystko słychać u góry, tam kiedy siedzimy na belce, jeszcze nawet przed wejściem na belkę. Słychać, co się dzieje, słychać, czy skoki są dalekie, czy coś jednak nie jest dobrego z warunkami. No i my to przeżywamy też na swój sposób.
To jest niepodważalne, to kibice nasi są na pewno najlepsi.